Julia von Stein kilka lat temu zadebiutowała w showbiznesie jako jedna z uczestniczek Królowych Życia, która swoją popularność z czasem zaczęła przenosić do mediów społecznościowych. Celebrytka słynie głównie ze swojego ciętego języka oraz tego, jak żali się na tragiczne sytuacje w codziennym życiu. Wygląda na to, że Julia von Stein znudziła się telewizyjną karierą. W najnowszym filmie na YouTubie wyznała, że oficjalnie odeszła z Diabelnie Boskich i teraz rozpoczyna pracę na własny rachunek. Zostanie piosenkarką. W najnowszym filmie na YouTubie Julia von Stein poinformowała fanów, że ma nową wizję na swoją karierę. Mimo braku talentu obrała sobie za cel, że zostanie jedną z najpopularniejszych artystek w Polsce. Pochwaliła się nawet próbką swojego śpiewu. Moim planem jest to, że ja chcę być piosenkarką. Ojciec powiedział tyle, że jak ja zacznę śpiewać, to on zacznie grać na bębenku, a babka na trójkącie. No i wiesz, standardowo mnie wyśmiewa. Ja wiem doskonale o tym, że zrobię najlepszą karierę w tym kraju. Wiem, że ja nie mam talentu do śpiewania, ale ja jestem zajgwiazdka biście pracowitą osobą i ja będę zapieprzała. Wiem, że te braki nadrobię ciężką pracą, wyznała Julia von Stein. Przy okazji potwierdziła, że już więcej nie zobaczymy jej w telewizji. Odeszłam z telewizji. Nie chciałam robić na rachunek sześciu dziewczyn, tylko na swój własny. Jestem najlepsza wśród najgorszych, a ja chcę odwrotnie. Chcę być najgorsza wśród najlepszych, ja chcę się czegoś uczyć. Inni z kolei trzymają kciuki za karierę Julii von Stein. Wielkie gratulacje za odwagę. Powodzenia, niesamowicie cię szanuję za twoje dążenie do celu. Bardzo mnie to inspiruje, jako młody człowiek chciałbym mieć taki upór w marzenia, ja w ciebie wierzę, tak jak mówisz, ciężką pracą można osiągnąć wszystko, pisali inni. Pod koniec odcinka na YouTubie Julia von Stein wybrała się do studia nagraniowego. Opuściła je zalana łzami, mając świadomość, że nikt w nią nie wierzy. Myślicie, że mimo to doczekamy się pierwszego singla celebrytki?